Boże, szybciutko jeszcze zdążyłem. Dzisiaj jest e, dwudziestego listopada i dzisiaj wyobraźcie sobie, co dzisiaj jest. Dzisiaj jest Światowy Dzień Absurdu. Wiecie co? Absurd to jest coś, co pozwala nam czasami żyć, ponieważ jak e, zaczniemy żyć dzień do dnia, jest taki sam, jest podobny, to w końcu wszystko stanie się nudne, staje się takie jakieś e, męczące, męczy nas. No, przewidywalność pewna jest fajna, ale, ale trochę nas męczy, więc dzisiaj, słuchajcie, uczcijmy. Cieszę się, że jeszcze mi się udało, mam nadzieję, że mi się uda to dzisiaj nagrać. E, taką pioseneczkę dla Was dzisiaj napisałem. Taką. I tutaj jest piosenka e, na, z okazji, e, no może, może to być nasz, nasz taki hymn, e, z okazji Światowego Dnia Absurdu. Dzisiaj jest Dzień Absurdu, Światowy Dzień Absurdu. Co to jest absurd? Kto mi powie? Słuchajcie, Wiesio wie, co to jest absurd, bo Wiesio czasami ma takie ab-, a-, abstrakcyjne żarty, to jest takie absurdalne, takie coś, coś co nie za bardzo e, mieści się w ramach takiej przewidywalności. To jest absurd. Mm, Krystian, też absurd. Ty też czasami masz takie pomysły, że nie chcesz czegoś, chociaż wszyscy idą w tą stronę, a ty nie, ty nie, ty dzisiaj nie chcesz. Właściwie każdy z nas gdzieś tam e, nie mieści się w tych ramach. Wszyscy, którzy się znamy, w Przystanku Betlejem nie mieścimy się w tych ramach, w związku z czym ten dzień absurdu, e, absurd nie jest niczym złym. Może być dla nas fantastycznym świętem. Więc umówmy się, że dzień absurdu e, jest naszym świętem i dzisiaj zaśpiewamy piosenkę. Ja spróbuję ją teraz zaśpiewać, jeżeli mi się nie uda, to pokleję pewnie i e, za chwileczkę wam to wyślę. A zatem piosenka z okazji Światowego Dnia Absurdu, który przypada na dwudziestego listopada. A mamy rok dwa tysiące dwudziesty. No, absurd, proszę bardzo. Smak i wiosło by i wiadro kłos, telefon, rosół, hasło, absurdalny dzień. Absurdalny dzień, absurdalny dzień. Absurdalny dzień, absurdalny dzień. Śmiech bez sera, kwiatek skok, okręt, lampka, kołdra, lok, absurdalny dzień. Absurdalny dzień, absurdalny dzień. Absurdalny dzień, absurdalny dzień.
Kubeł, drewno, piknik, rolka, smak, poduszka, obręcz, kolka, słoma, wtyczka, komin, palec, wilgoć, hokej, lekcja, walec, absurdalny dzień. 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 Kubeł, drzewo, piknik, rolka, smak, poduszka, obręcz, kolka, słoma, wtyczka, komin, palec, wilgoć, hokej, lekcja, walec, absurdalny dzień, absurdalny dzień, absurdalny dzień, absurdalny dzień, absurdalny dzień, absurdalny dzień, absurdalny dzień. I wszyscy razem. Absurdalny dzień. Miłego absurdal... Miłego absurdu, absurdalnego dnia. <laughs> Na razie.